Podekscytowany tym pojedynkiem Wladimir Stanca, który przyzwyczaił nas do naprawdę bardzo mocnych, technicznie bardzo dobrych walk. Osobiście nie widziałem nigdy jeszcze walki Adriana Zwierzchowskiego, ale z tego, co tutaj Jacek, kolega powiedział, też mocny zawodnik doświadczony z karate. Zobaczymy, zobaczymy dzisiaj, który z zawodników będzie tutaj mocniejszy i wygra tą walkę dzisiejszego wieczoru.
Obaj panowie na razie tak troszkę się czarują w stójce, zaczęli dość spokojnie, teraz mocne ciosy, teraz mocne ciosy, jeszcze jeden mocny prawy zamachowy w wykonaniu Stancy. No właśnie, pytanie, jak to będzie wyglądało, jeśli chodzi o tę stójkę, czy będzie tutaj próbował Zwierzchowski pozostawiać w stójce, czy jednak po tym wszystkim, co przed momentem widzieliśmy, jeszcze inaczej to sobie wszystko poukłada. Teraz obaj panowie gdzieś tam próbują tego klinczu, odwraca pozycję, odwraca pozycję zawodnik z Fantomu M M A Dublin. I jeszcze parę tutaj kolan też rywalowi zafundował. Znów odwrócenie pozycji, znów będzie pewnie Stanca próbował atakować.
Będzie próbował atakować, będzie próbował uderzać kolanami i przede wszystkim będzie chyba szukał tutaj obalenia, bo e, no widać tutaj w tej, w tej walce na chwyty w stójce e, tak wyglądają pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. E, to na razie to Wladimir wpycha swojego zawodnika w narożnik, ale tu już widzieliśmy parę e, zwrotów sytuacji właśnie takich, że zawodnik odwraca jednego, raz jeden wpycha jednego w ścianę, potem jest zmiana. No tutaj jest walka o ten właśnie uchwyt, o zdobycie tej pierwszej pozycji, o tą pierwszą, e, o to pierwsze obalenie i, i tam, i tam się może właśnie dużo rozstrzygnąć.
Mocno, mocno teraz pracuje zawodnik z Dublina, żeby tutaj wywrócić rzeczywiście rywala. Próba haczenia i to się uda, czy się nie uda, tak czy inaczej. Na pewno widzimy mocną, bardzo mocną pracę tego właśnie pana z czerwonego narożnika. Kolana na uda, odwrócony jest tyłem do swojego rywala w tym momencie Adrian Zwierzchowski. Pracuje tam mocno sędzia, żeby nie doszło do jakiejś niebezpiecznej akcji, do jakiegoś niebezpiecznego zdarzenia. Cały czas Stanca chce tutaj zafundować rywalowi albo jakąś technikę, albo obalenie. Teraz widzimy, zupełnie inaczej pracował. Podszedł do tematu z trochę innej strony i znów gdzieś jest ta chęć powędrowania z przeciwnikiem na ziemię.
Tylko mam tutaj takie wrażenie, że Adrian troszeczkę tą głową ucieka za te liny, jakby próbując wykorzystać tą e, arenę walki w ten sposób, żeby e, to nie do końca tak powinno wyglądać, ale mam nadzieję, że sędzia za chwilę go tutaj y, troszeczkę upomni, bo wykładanie takiej głowy za liny, kiedy nie jesteś nawet za nią wypychany, no to nie tak to się, nie tak to się powinno odbywać.
Tak czy inaczej, jak widzimy, zawodnik z Dublina cały czas mocno pracuje, cały czas jest w tym klinczu stroną przeważającą. To on tutaj decyduje i on tutaj narzuca styl walki i w ten oto sposób pierwsza runda nam się zakończyła. Wladimira Stankę za to, że, że pokazał nam się z dobrej strony. Teraz mocno próbował rozpocząć tę rundę Adrian Zwierzchowski, ale już jego rywal przystępuje do kontrataku.
I to jest właśnie to, o czym mówiłem w pierwszej rundzie, to zdobycie tej pozycji. Wladimir teraz będzie ciężko pracował, żeby go tutaj, Dawida z tego nie wypuścić. Ma tą kontrolę z góry, jest w pozycji dominującej, musi uważać na jakieś spektakularne poddania, żeby nie, nie, nie zostawić ręki, nie zostawić głowy na jakiś trójkąt. Ale widzę, że tutaj radzi sobie, wie co, wie co mu grozi i wie co też może zyskać, będąc w tej pozycji z góry. E, także kontrola, e, kontrola, no i podniesienie pozycji, mocne ciosy. Czekamy na to.
Czekamy na to i chyba zaraz będziemy świadkami właśnie takiego zdarzenia, bo już e, pomalutku gdzieś tam te biodra unosi. Tak jest i teraz mocne uderzenia spadają na głowę rywala. Podnosił te biodra oczywiście Wladimir Stanka i teraz jeszcze jedna próba. Teraz już zupełnie inna, teraz już w zupełnie innym kierunku. E, teraz już chęć tutaj zmiany pozycji, przejdzie tę pozycję. Na razie pozostaje w gardzie.
Pozostaje w gardzie, ale pozostaje z góry. Dla niego to jest dobra pozycja, bo może podnosić tą pozycję i spadać z tym ciosem z dużo większym impetem niż zawodnik, który jest z pleców. No, ale cały czas musi pamiętać, że e, Dawid to też nie jest e, jakiś początkujący zawodnik. On potrafi zaskoczyć poddaniem z pleców, ma na to papiery, więc cały czas musi się pilnować do ostatniej sekundy.
Musi się pilnować, powiedziałeś, do ostatniej sekundy, ale trzeba przyznać, że na razie pilnuje bardzo dobrze wydarzeń w tym naszym klatkoringu dzisiejszym. Zawodnik z czerwonego narożnika. Znów jesteśmy na ziemi, znów z góry jest Wladimir, znów to on tutaj ma szansę, aby po swojemu ten pojedynek poprowadzić. Dosiady w jego wykonaniu ściąga teraz rywala, co oczywiste, Adrian Zwierzchowski, żeby nie dopuścić do mocnych uderzeń, do tego, aby gdzieś tu go obijał, ale już rozpuszcza ręce Wladimir Stanka, już próbuje bić, już próbuje atakować. Bardzo mocne uderzenia spadły przed momentem na głowę Adriana Zwierzchowskiego.
Bardzo mocne, to są petardy, to są bomby w wykonaniu Wladimira Stanki. Dawid na razie jeszcze przetrwa, ale tu myślę, że trzeba się, czy sędzia stoi, patrzy już naprawdę e, czujnym okiem, bo takie ciosy mogą zakończyć walkę. To były naprawdę bardzo mocne uderzenia.
No a teraz
Jest podpięte duszenie, jest trójkąt nogami.
Jeżeli utrzyma tą pozycję, nie, nie jest zmiana, wraca do pozycji górnej, atakuje z, z góry, z żółwia. W tej chwili znowu duszenie. Co się dzieje w tej walce? Mamy zwroty akcji tutaj cały czas. Wladimir Stanca szuka, szuka zakończenia walki przed czasem. Za to kocham. Jest koniec drugiej rundy. Świetna druga runda, świetna pierwsza runda. Czekamy na trzecią. Mocno do przodu ruszył w tym trzecim otwarciu. Tutaj Adrian Zwierzchowski mocno tutaj trzyma Wladimira. Mimo po tych dwóch mocnych rundach, czy teraz to on jest tym zawodnikiem, który w tej chwili jest z góry. Wladimir naprawdę musi uważać albo zrobić coś tutaj, żeby, żeby wyjść z tej, wyjść z tej zagro-, groźnej pozycji dla niego. Zawsze jest groźnie mieć kogoś na sobie, więc e, trzeba tutaj popracować. W tej chwili, e, w tej chwili Dawid Zwierzchowski e, przytula się barkiem. Wydaje mi się, że może się połakomić tutaj o jakieś duszenie trójkątne rękoma albo przejście, jeżeli, jeżeli coś tutaj się nie zmieni. No i mamy zwrot akcji. Wladimir mądrze, konsekwentnie przetrzymał e, furiacki atak swojego przeciwnika, e, prze, prze, e, przełożył się plecami do siatki, co wykorzystał i z, dzięki temu to teraz on jest zawodnikiem tym, który jest z góry i tym, który rozdaje w tym momencie karty.
No i znowu ta sytuacja sprowadzona została, <laughs> można powiedzieć, do parteru i to znowu tak naprawdę, mimo zabiegów Zwierzchowskiego, znów to Wladimir Stanca tutaj zaczyna pokazywać te swoje możliwości, te swoje umiejętności, które już prezentował nam wcześniej. Spokojna teraz praca w gardzie rywala, bez jakiegoś szaleństwa, ale za to widzimy próby, no nie próby, bo kontrola pozycji i do tego jeszcze teraz próby ciosów. O właśnie przed momentem ruszył z ręką ten zawodnik, który przyjechał tutaj z Fantom M M A Dublin, reprezentuje ten klub dziś podczas gali w Żukowie. Bardzo ładnie pracuje cały czas, bardzo ładnie szuka drogi do głowy rywala, bardzo, powiedziałbym, mądrze próbuje zachowywać się teraz na macie, bo tak naprawdę nic złego mu się nie dzieje, a sam, sam kontroluje pozycję i sam tutaj może zdobywać bonusy u sędziów.
Ostatnie czterdzieści sekund tego pojedynku. E, jeżeli nic więcej się nie wydarzy, zostaną zawodnicy w tej pozycji, e, no to e, Na pewno będzie to odczytane tutaj jako dominacja Wladimira, bo jest z góry. Jedyna rzecz, która może mu pogrozić, to jest teraz w końcówce, kiedy Dawid może się połakomić o właśnie wyciągnięcie balachy albo podpięcie trójkąta, czy nawet pedaladę nogami z pleców. Jest kilka takich technik, które naprawdę są groźne, nawet będą na plecach. Więc ostatnie dziesięć sekund.
Ostatnie dziesięć sekund, ostatnie sekundy już tego pojedynku. Myślę, że tutaj niewiele nam się zmieni, a więc tak oto kończy nam się ten bój.